Siema, ostatnio na TikToku zauważyłem, że jak weźmiesz jakikolwiek wieszak i założysz sobie na głowę i zamkniesz oczy, głowa sama ci się odwróci. Sprawdźmy. Uwaga, ryzyk. Oj, wieszak się nałożył. Ale dziwne uczucie, w cholerę! Spróbujmy to jeszcze raz. Ale to jest dziwne uczucie. Sprawdźmy po stronie teraz tej. Ała, trochę boli. Ej, teraz w tą stronę. Czyli to zależy od której, czyli jak zrobię tak. Ej, to w tą stronę leci. Porąbane. Sprawdźmy jeszcze raz. O co tu biega? Sama głowa mi leci. Sprawdźmy jeszcze raz. Nie, to jest zbyt dziwne. Widzowie, nie próbujcie, bo porąbane.